Za każdym razem przychodząc tutaj, stajemy przed tą tablicą upamiętniającą dzieło dwóch braci, tak trzeba powiedzieć, bo zaczynał budowę kościoła już biskup, a dzisiaj już senior, ksiądz Kazimierz Górny. Po nim przyszedł dokończyć jego rodzony brat, ksiądz Stanisław Górny, który zginął tragicznie w wypadku samochodowym, ale pozostaje w nieodżałowanej pamięci. Cenił sobie wybór na kapelana, dumnie, z honorem, godnie nosił sprawiony góralski ornat. I my, górale, choć różnimy się nieco kolorami, krojem, kapeluszami, zdobnictwem, jednakowo czujemy haft i hań. Haft to jest tu i teraz. Hań to jest na Gruniu, na szczycie, na Wierszycku. Ale hań to jest jutro, pojutrze, za 10 roków, za 100 roków. Myślenie o hań porządkuje nasze haft. A jak jest porządek, harmonia i ład, to jest ładnie. Patrzcie, jak ładnie wam stanąć wszystkim z pocztami sztandarowymi, choć trochę się różnią sztandary i my sami, a jednak jednakowo czujemy to, co człowieka zdobi, to, co jest piękne, to, co raduje serce. Ale narodzenie Pana Jezusa, Jego zmartwychwstaniem jest zapowiedzią tej radości, co się nigdy nie skończy. W tej radości na niebieskich polanach już przebywają ci, co się pominęli. A jakby im jeszcze czegoś brakowało do tej pełnej radości, zmówmy pociorek. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.